Dzień dobry, witam Was w kolejnym filmie.
Mama Natalki. Kuferek czekolady.
Rzeczywiście jak u Kuby, takie...
No, no to tak wyszło.
No. Hej, witam Was w kolejnym filmie.
Hej.
Dzisiaj u mnie gości moja mama i będą zakupy z Rossmanna. Dzisiaj pokażemy Wam kosmetyki, które wybrała moja mama dla mnie i zrobimy też nim makijaż, a właściwie mama zrobi makijaż, który zresztą możecie teraz zauważyć.
Ja będę działać.
Także jeżeli jesteście ciekawi, co na mojej twarzy widnieje dzisiaj i jakie kosmetyki moja mama wybrała dla mnie i czy dała radę, tutaj mamy całą siatę tego, także oglądajcie.
I czy dała rady? Zapraszamy. No ja nie widzę się po prostu, widzę rec.
No, no właśnie, no.
No.
No bo jesteś poza kadrem.
No to, no to gdzie mam się jeszcze na tu wsunąć? Telefon, ten aparat obróć albo co? Co ja mam tu poradzić? No jak się mam więcej przesunąć?
No dobrze, no teraz jest okej.
No.
No dobra, no to sprawdźmy w takim razie, co mi tu kupiłaś, albo może ty będziesz wyciągać. Ja sobie wzięłam też jeszcze e, dwa karmeksy oczywiście, bo zapasów, e, w zapasach już mi brakowało.
Musi być.
No dobra, no to weź wyciągaj i mów po kolei.
Od początku makijażu.
Czemu mi to kupiłaś i, i dlaczego akurat to?
Jak go będziemy zaczynać? Więc tak, bazy ci nie kupiłam, ale kupiłam ci podkład na bazę.
No, nie trzymaj. Mhm.
Takie coś.
Max Factor Radiant Lift w kolorze czterdzieści.
No. Miał być najjaśniejszy, chyba najjaśniejszy.
E, tak. E, sama w sumie chciałam go kupić. Figusiu! <laughs>
Rozrzucasz wszystko.
E, sama chciałam w sumie go sobie kupić, więc, e, więc dobrze. To ma pompkę.
Trafiony?
Trafione. Dobra.
Zobaczymy, czy się sprawdzi.
Odkładamy.
Dobra, potem lecimy od góry, to by były tak. Kredeczka do brwi. Eveline.
Eveline Szara. Ja już ją mam. Kończy mi się.
O, no to widzisz.
I no i mi się sprawdza, tak jak zresztą Wam już nieraz mówiłam.
No, to wygląda, że trafiony.
No, trafione.
<laughs> Potem mamy jakiś korektor pod oczka. Oczka, oczy.
Z tej nowej kolekcji Rimmela. Mm, jak to?
Tenże.
Lasting Radiance?
Tak.
W kolorze
Kolor jest zero dziesięć, Ivory najjaśniejszy.
najjaśniejszym zero dziesięć. Okay.
Oczywiście. Potem co mamy?
Pudru nie ma, w sensie, no bo ja no już tak średnio używam.
Właśnie, pudru nie mamy, bo to podobnoż odchodzisz od pudru. A jest łezka.
Gąbeczka do makijażu. Z Lovely? Z Lovely.
Tak.
Ja mam tutaj mam, o widzisz, przygotowałam, bo to zapomniałam, także trzeba będzie ją zamoczyć. Ja mam z Wibo i ta jest mięciutka, ale w Krakowie mam z Wibo i ona jest strasznie, strasznie yy, twarda.
To jest Lovely.
To jest Lovely, jej jeszcze nie miałam, więc zobaczymy, ale dziwne, że w ogóle Lovely i właśnie ma dwie różne gąbki, no zobaczymy.
Co potem będziemy nakładać po kolei? A, jest maskara.
Maskara.
Nie miałam jej nigdy.
Też z Lovely.
Ultra Black.
Tak, na co patrzyłam, musiała być szczoteczka silikonowa.
I co? Silikonowa. No okej. A co ona ma robić?
Sprawdzimy.
Curly Eyes, czyli podkręcać?
Mhm.
Tak?
Sprawdzimy. Co potem do oczy, oczu jeszcze?
Specjalnie zaprojektowana silikonowa szczoteczka idealnie rozdziela i wydłuża.
Proszę, jest i cień pojedynczy.
Pojedynczy z A A.
To jest, nie wiem jaki to był numerek, pięćdziesiąt dwa bodajże.
Peach.
pięćdziesiąt dwa. Dobrze. Potem co? Potem mamy tutaj bronzer do konturowania. To jest z firmy Bell. Ale nic nie mówisz, czy to może być, czy to nie może być.
Mhm. No może być, no na razie wszystko ok.
No.
zero jeden kolor.
I
Uuu, jakie ładne opakowanie. Tak było widać? Takie słoneczko.
nie, bo środek tylko.
No i mamy bronzer. No mów, mów, mów.
No, po bronzerze nałożymy rozświetlacz Rimmel.
Musisz tak, żeby słońce nie odbijało.
Mhm, no to tu.
Yy, nie miałam nigdy żadnej yy, paletki z Rimmela. Chciałam w sumie kupić, tylko może chciałam tą taką, co jest i róż, rozświetlacz i bronzer, ale spoko, jak to są tylko rozświetlacze, to tym bardziej.
A na koniec, dla podkreślenia, mamy błyszczyk do ust.
Spicy, będzie mnie piekło.
Ohohoho, z Wibo. A to nic, to, to trochę ci powiększy usta podobno.
No. Dobra, to przechodzimy do makijażu, nie przedłużamy.
To. No i raz.
No dobra, zmoczyłam tą...
Sorry.
Zmoczyłam tą gąbeczkę, ale ona jest twarda w porównaniu do Wibo, tej starszej wersji. Ona jest trochę taka jak ta nowa wersja Wibo.
Ale minimalna różnica, nie jest wielka.
No ja czuję.
Dla mnie będzie dobra.
No tak, czy w spadku pójdzie. No dobra, no to tą odkładamy i...
Robimy tym. Więc tak, kremik. Może sobie rozprawić sama, nie będę ci ciapkolić.
No właśnie, ale chciałam.
No nie ręce, to na buzię. Po swojemu, tak? Mam robić?
Najwyżej będę jeszcze raz się malować.
Nałożymy podkład. Taki, nie wiem czy widać. Mniej więcej do mojej skóry.
Widać nim.
Materdunia. No to. Nie śmiej się, bo musimy rozprowadzić dobrze. Ale mięciutka ona jest.
Nie, twarda.
Dla mnie jest miękka.
A ty dziwnie używasz tej.
Dlaczego?
Ja zawsze tak nakładam.
A inną stroną?
Figusiu.
Że niby tym, tak?
No. A, no, albo ja jestem dziwna.
Figusia, bo będziesz cała w podkładzie.
Ona też chce się pomalować.
Otwórz oko.
Tam korektor pójdzie.
Tak, to korektor właśnie pójdzie w drugą stronę. Pokaż drugą stronę. Boże, taka buzia jak orzeszek.
<laughs> Czemu?
No nie wiem, jakaś taka mała, nie?
Coś tak, nie wiem, dziwnie pachnie. Nie wiem, czy to gąbka, czy yy, ten.
Nie, on tak trochę kremowo pachnie, jak krem.
No, takie.
To połączenie gąbki. Jeszcze nie ten. Cię mama wymaluje, to nie ma, że źle.
Czekaj, musimy to wziąć.
No tak, tak, bo ja mało ten.
Czyli mało kryjące.
Tyle pompek mniej więcej używam.
No, cztery pompki dałaś.
No właśnie, no ja też tyle używam na swoją twarz. Teraz na przykład dałam tego Liren i pokrycie było lepsze jak to.
Strasznie dużo.
Ale
Drugim końcem.
wiem, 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 dziecko, koło oczu będę potem pracować.
Nie no, blady jest ten. Yy...
Jasne.
No, nawet w kamerze wygląda jak trup. Ale on jest dosyć jasny. Tak na lato to...
Na lato nie, na lato nie, bo tutaj będzie się za bardzo odcinał. Teraz nie odcina się bardzo.
Tylko mi nie dobabraj bluzki.
Postaram się najwyżej do prania.
Bo nie mam innej.
To ci pożyczę.
No, wykończenie ma ładne, naprawdę. Takie zdrowe, odbijające światło, ale mm, ja bym go troszkę mniej nałożyła w sumie.
Popraw jak tam gdzieś widzisz. No w czterech pompkach nie wiem, czy byś się wyrobiła, no ale dobra, pięć może wystarczyło, sześć.
Nie. Strasznie dużo.
No to widzisz, jest jak jest.
Ja tak nakładam dwie pompki max.
Ojej!
No, każdego tego podkładu.
No to przecież tutaj nie jest nie wiadomo ile.
Nie, mam wrażenie, że czy tu jest, no dużo jest trochę go. Ale no okej, przynajmniej krycie jest okej.
No bo to było po to kładzione. To cudo.
Okay. Mhm. Mówię, że jest rozświetlający.
Tak. Tak obiecywali.
No, obiecywali, naobiecywali i lipa.
Odkręć chociaż. A wyszło jak zawsze, ale to no zobaczymy. Tego to przyznam szczerze, nie wiem jak to nakładać, bo, bo ja to tak to zwykle robię. Czekaj, bo malutko jest coś na tym pędzlu.
Pigusiu.
No, troszeczkę jest taki kolor.
Ja go nakładam zawsze tu tak, robię taką krechę i potem rozprowadzam dookoła.
Mhm. To może po mojemu?
No. A nie wydaje ci się, że jest żółty, pomarańczowy?
No jest, jest taki dużo ciemniejszy niż odcień podkładu. To na pewno.
Na ogrodzie coś trzeba? A, nawet nie.
Nie tym razem. No spoko. Ale tak coś tu, tak patrz, jak stara babcia tak wygląda.
Może to jeszcze. Bo?
No taki mam... No nie wiem.
Czekaj, czekaj, a teraz jakoś się zrobił worek.
No właśnie.
A może źle patrzysz?
<laughs> Nie umiem patrzeć. Figusiu.
No, patrz tak prosto. I co? No zrobiło jakoś takie troszkę, ale...
No spoko, no.
Cień przykrył, ale tutaj trochę.
No to jeszcze tak trochę. No nie mam jakichś takich super wielkich cieni, ale... Nie no, okej, no nie jest złe.
No zrównało. Pokaż jeszcze broda.
Bo nie, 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 nie ciastkuje się. A to jest już naprawdę sukces.
A,
U mnie.
ale ten odcień się tak dość traci w tym. W tym, w tym, tym. Nie, on nie odcina się od tego podkładu.
No. Nie jest taką pomarańcza.
No. Dobrze, mamy to, mamy to. Teraz mamy kolejna
Mm, czuję, że mnie...
szczoteczkę. Co? Ściąga?
Mm, tak jakby on się... Jak to się mówi, że zastyga, o, na twarzy. Jeszcze trochę się lepi, ale czuję tak jak Estée Lauder, że on po prostu stanie i się nie ruszy.
Ale że podkład? Masę. No to chyba dobrze.
No to dobrze, dobrze.
Dobra, teraz musisz się tutaj, jak to mówią.
Tylko bardzo, bardzo delikatnie.
No i co? Równo wyszło? Jak tak popatrzysz prosto?
No. Tu mam jakąś dziurę i jeszcze tu, gdzie mam tą bliznę po bini. Figusiu, bo trochę tak niewygodnie, wiesz?
Okej, to teraz cień. On tak ładnie połyskiwał, jeśli chodzi przy sprawdzaniu na teście.
No, taki był, um, taki jaki? Taki, no coś takiego.
Satyna chyba.
On był tam, y, jest zaklejony z boku.
No, teraz to się będzie działo. Dobrze, że jest jasny, to nie narobię plam. Tego też nie umiem robić. Ja to sobie tak robię, jak tam. Jak wyjdzie, tak jest, nie? Delikatny jest, bardzo jest delikatny.
No to weź go ciapnij palcem.
No to czekaj, no. Nie palcem, nie, bo ja nie umiem w ogóle palcem nawet.
No normalnie, no.
No ja wiem, że normalnie, tylko wiesz, ja mam palec taki jak twoje całe oko.
No tak.
No. To jak ciapnę, to będę dłużej nakładać. To jest taki puder, nie puder, tylko cień dla mnie.
Można śmiało kłaść na pędzel. Krzywdy sobie nie zrobisz.
Czyli nie jest napigmentowane.
Nie, nie. On daje tylko taką bardziej poświatę takiego, takiej satyny, takiego lekkiego błysku.
Fajne takie na co dzień, jak się nie chcemy bawić z cieniami.
Delikatnie. No to dużo czasu to taki mało widoczny, bardzo mało widoczny.
No.
Tam sobie popraw po swojemu. O, to masz.
Zalotka musi być zawsze.
To musisz sobie sama, bo nie.
Ty nie używasz?
Ja mam naturalnie wykręcony. No.
Jak to mam trzymać oczy?
Nie wiem. Otworzona do góry. Tylko ona jest świeża i ona się będzie tak ciągła trochę. Chyba. Jak tu się przymierzyć? To oko będzie...
Ojej, <laughs> już poczułam to.
Ojajaj, ajajaj, ajajaj.
A, tu są.
Gdzie są?
A to, dobra, to może na końcu mi to usuniesz.
Nie, bo mnie to denerwować będzie. Strasznie taka, wiesz, przykleja się do rzęs ta, ta maskara, cały pędzel.
No dobrze, niech zostawi coś tego tuszu.
Tak, tak, tylko wiesz, no inaczej to się sobie ciapie oczy, a inaczej komuś.
Od góry też malujesz?
Końcówki ściągam te takie, co zostają, kuleczki. O, widzisz, jak ona robi? Oj, to nie jest dobra rzecz chyba.
To pomaluj mi tylko jedno oko, a ja sobie pomaluję drugie i zobaczymy, czy rzeczywiście ona jest taka słaba.
Nie, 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 to jest w ogóle nie dla mnie.
Pokaż.
Ani na moje nerwy, ani na mój wygląd.
To teraz ja spróbuję.
No działaj. Muszę ją trzeba przesuszyć. Hmm?
No ma tak, z jednej strony ma takie dłuższe.
No. Musisz kręcić chyba, nie?
Chyba. Nie no, ładnie rozdziela.
No to widzisz, no inaczej to jest, jak się samemu maluje, a inaczej jak komuś, a ja wprawy komuś to już w ogóle nie mam.
No, no, no tak.
Tylko że no nie rozkłada go równo, tego tuszu chyba.
Nie wiem, co mam sądzić o niej.
Ja myślę, że trzeba jej dać czas,
No to tak, ale też jak zasnie, to później nie będzie dawała żadnego tuszu i to też mnie denerwuje.
ale to nie, że długo, tylko tak troszkę jak od, poddycha, bo jako tako czerń ma fajną, taką wyraźną, nie?
Ona, mm, ona fajnie tak robi takie malutkie włoski. Takie, że no tutaj okej, no to ty mnie malowałaś, no to dobra, mogła posklejać, ale tak jak tutaj ja się malowałam, tak jak się zawsze maluję, no to robi takie malutkie Że one tak jakby, przy, tak jakby miała sztuczne, że przy podstawie jest strasznie gęsto ich, a później są takie bardzo cieniutkie.
No robi się szczoteczką. No.
Więc jest potencjał w tej maskarze, ale zobaczymy, ja ją będę jeszcze używać, to Wam dam znać.
Szczotkowato wyglądają.
W każdym razie nie jest źle, bywały gorsze. Nawet Max Factor dwa tysiące kalorii to w ogóle był bubel dla mnie, bo nie dawał żadnego efektu.
Ultra Black. Zgodzę się. To na pewno.
No, czarna jest.
To na pewno. No i co?
Dobra, lecimy z twarzą.
Oj, aj, aj.
Contouring.
Dobra, to jedziemy. Bronzer Z B.
Dać ci pędzel do konturowania?
Tak, proszę. Tymże cudem. Teraz tak. Znowu moja technika. Na pewno to nie jest dobra rzecz. No ale, no ale ja tak robię.
Bardziej przy uchu. No, nawet ci to wyszło.
Hmm.
I oceniasz, czy to jest...
Czekaj, czekaj, bo jeszcze nie skończyłam. Tu za dużo wyszło. A tu, o teraz już. No i co? Pokaż mi przód.
Yy...
No, wcięło, wcięło troszkę.
No ładny jest, ładny i chyba jest taki w miarę chłodny, no nie?
Mhm.
Nie jest taki mm, ciepły, więc spoko.
Mhm.
A lepi się tak bardzo, czy... No nie, nie robię plam.
Nie, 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 nie.
No właśnie, a nie miałam pudru, więc...
Nie, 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 nie robi żadnych plam.
Okej. To jest bronzer z Bell.
Nie robi plam. I co? Wyszły?
Spoko, podoba mi się.
Dwie strony równo wyszły? Bo to tak, wiesz, ja robię każdą, każdą osobno.
No, nawet ci to wyszło w miarę. Chociaż tu czuję jakąś plamę małą.
No bo to pokaż.
Ja będę szczupła.
Robię po swojemu, nie?
No ładnie wygląda, podoba mi się. I podoba mi się ten podkład, bo jest taki zdrowy. Naprawdę.
Naturalnie wygląda.
Odbija światło.
Tak naturalnie. Ja byś miała tylko...
Tak nawet jakbyście nie mieli, widzicie to? Nie, nie musi być rozświetlacza. Naprawdę taki zdrowy, ładny. Podoba mi się.
Troszkę mu brakuje do tego Estée Lauder, ale ma też taką tonkę.
No. <clears throat> No Estée Lauder to to nie będzie.
Nie, ale...
Ale zobaczymy jak z trwałością.
Dobrze, daj mi coś do rozświetlacza teraz. Co używasz?
No zgadnij, który pędzel?
Hmm, no rozświetlacza pewnie ten.
Nie.
Nie? To pudru. No to, no to ten.
Nie.
Też nie? No to widzisz, że ja bym użyła to ten.
No tego używałam, ale ostatnio używam takiego puchatego, bo po prostu, wiecie, jadę prawie po całej twarzy.
No właśnie. No widzisz, a ja nie robię tego po całej twarzy i wolę taki bardziej konkretny.
Yy, I ten, a yy, ewentualnie możesz tym, no bo tego też używałam, on jest taki mniejszy trochę.
No. Dobrze, więc który bym tu rozświetlacz pomieszać?
Pomieszaj wszystkie.
Bo ten będzie za ciemny do tego makijażu.
Mm.
Dawaj go dużo.
No ja wiem, ty lubisz rozświetlacz.
Mhm.
Coś już jest.
Mhm.
Popracujmy maminą techniką.
Widać mnie z kosmosu już.
O jest, o jest. <laughs>
No.
O, tak się świecisz.
No ładny jestem.
Pokaż przód. No i co? Świeci się. Przynajmniej na policzkach to widać bardzo. No, to jest ładne. To mi się podoba.
No ładny jest, no. No widzisz, musisz sobie kupić na promocji.
Mhm. Chyba że tobie się znudzi, nie?
Nie, ja rozświetlaczy nie, nie oddaję.
Dobrze, to mamy z głowy, to mamy z głowy, więc został nam błyszczyk.
No, chyba tylko usta.
Tego nie wiem jak używać, bo ja jak to używam, to mnie tak swędzą usta, jak nakładam, że nie wiem czemu coś jest nie tak. Ale... Także jak będzie gilać, to mów. On jest taki...
Pachnie ładnie.
O co? Czekaj. Nie gila?
Nie.
O Jezu, jak to gila. Tu.
Fajna konsystencja. Taka masełkowa trochę.
Lepi się?
I trochę mam wrażenie, jakby to była szminka, a nie błyszczyk. Taka pomadka. Ale spoko, ładnie wygląda w kamerze. Jeśli nie wychodź z kadru.
Staram się, no chcę się oddalić, żeby ciebie zobaczyć. No bo co?
W kamerze można zobaczyć.
E, w kamerze to tak.
No, <laughs> będziesz tak blisko potem.
Ale... <laughs> Nie, ale, ale tak widać, o, w kamerze ten, wiesz, rozja- jak się to nazywa? Rozjaśniacz, tak?
No patrz.
No widzę właśnie, w kamerze jeszcze bardziej go widać jak w realu.
No. No.
Wow! No lustro normalnie.
To jest twój makijaż.
Pokaż się tak tu. No. No, no, nie jest najgorzej, mogło być wiadomo zawsze lepiej, ale no,
No nie jest źle. No i teraz ja jestem wyższa od ciebie.
no bo tak jest, nie?
No nie, weź się podnieś. Troszkę.
<laughs> Czekaj, no muszę się dźwignąć ja.
Podnieś się. No to dobra, podsumowując, co ci się najbardziej podobało i z czym ci się najlepiej pracowało?
Yy, podkład. Może tak, od początku do końca. Podkład.
Ale nie jest chyba też taki, że nakładacie dwa ruchy gąbką i już możecie wyjść.
Nie, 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 nie.
Trzeba z nim popracować.
Trzeba go dobrze rozprowadzić, to na pewno nie jest jakiś super kryjący, ale, ale tak z cerą się fajnie, fajnie kładzie.
Mhm. Mm. Na co dzień jest naprawdę bardzo kryjący.
Na co dzień wystarczający, bo to jest taki, taki codzienny makijaż, to nie jest jakiś wyjściowy, ale
No. I to nie jest takie krycie na co dzień bardzo lekkie typu krem B B. Zresztą sami widzicie, że naprawdę krycie jest spoko, a ja jestem wymagająca, jeśli o to chodzi, a tutaj mi się to podoba.
nie, nie.
Bo ma nawet lek-, krycie lekko większe niż ym, y, Liren.
Nie sądzisz? Ma trochę takie jak ta Deborah, o której wam mówiłam, porównu, co było.
Y ja akurat dzisiaj nałożony mam Liren i na pewno mi się go szybciej nałożyło, Liren, niż ten.
No. Mm.
To na pewno. Ale jeśli chodzi o wygląd na skórze, zdrowo, zdrowo wygląda.
Ładnie.
Dla mnie też by był, chyba podejrzewam, całkiem, całkiem. Potem mamy co? Kredka. Niech będzie i korektor. No to obojętne. Dobra, niech będzie korektor. Yy, korektor, pierwsze wrażenie jak nałożyłam, myślałam, że się bardzo odetnie od podkładu i przy oczach, bo był bardzo pomarańczowy, intensywny, <clears throat> ale po rozprowadzeniu myślę, że daje radę.
Bo był pomarańczowy.
Na nieduże cienie pod oczami daje radę, bo tak to, to by było pewno słabo. Kredka. Ja osobiście za kredkami nie przepadam, ale, ale, ale yy, takim to nie wiem, jak one się fachowo nazywają, yy, tylko to jest, to wygląda nie w słoiczku, to jest w czymś takim i szczoteczkę ma też taką jak to i po prostu nie muszę używać szczotki ani nic, tylko tym rozprowadzam.
A ja lubię. To czym ty malujesz brwi? Pomadą? W słoiczku? A, to żelem takim?
Takie coś, to chyba z Eveline. Yy, także ja szczotek nie używam, ale ja na przykład lubię tego typu takie, nie szczotek, no kredek, Szczo, szczoteczki, bo nałożę tą kredkę, potem ją tak można równo rozprowadzić i nie robi takich, ta kredka przynajmniej nie robi takich wyraźnych rys pomiędzy włosami.
Nie, ona jest naprawdę fajna.
No i fajnie się tak potem, jak się ją szczotką przeleci, to robi równy kolor, tak, równy kolor na, na brwiach.
To tak jakbyście sobie z pomadą zrobiły.
Nie robi takich kresek na skórze, to na pewno.
Polecam wam ją, naprawdę.
To na pewno.
Ja już ją, to już będzie moje drugie, druga kredka.
Co mamy? No to po oczach, tusz, no <clears throat> czarny jest, to przyznam.
Tusz. Do sprawdzenia.
Tylko trzeba jeszcze troszeczkę z nim, z nim, z nim potestować.
No, do sprawdzenia. Ale myślę, że nie będzie bardzo odbiegał od tego Lovely, um, tego żółtego takiego. Um, bo no, to są wszystkie na tej samej linii mniej więcej tym.
No to ja go teraz mam. Teraz go mam. Teraz go mam. Tylko jeśli u mnie to Lovely na przykład on nie robi w ogóle tych y, takich kropeczek na końcu, nie zostawia takich kuleczek z tuszu.
No bo ten jest świeży.
A ten może dlatego też, że jest świeży, więc no. Co jeszcze mam ocenić? Aha, to zostało. A jeszcze tamte rzeczy. Cień. Bardzo delikatny, bardzo, bardzo delikatny, praktycznie podkreślający tylko i wyłącznie powiekę taką satyną. Nic poza tym koloru to on nie daje żadnego.
Zróbmy swatcha nim.
To na twojej dłoni.
Uhuhu.
No dałam, dałam go, nie? A widzisz, że go w ogóle nie widać. Ale to jest też to, że on przy sztucznym świetle, bo jak ja go sprawdzałam w sklepie przy sztucznym świetle, on dużo bardziej błyszczał, a przy takim naturalnym świetle
Ale patrz w kamerze.
No, w kamerze się świeci, no.
Daje. No w kamerze zawsze to jest inaczej.
W kamerze tak, ale w realu on aż tak nie.
Ale on by też by mógł być rozświetlaczem. Jeśli ktoś na przykład figuś, jeśli ktoś y, nie lubi takich rozświetlaczy na przykład, tylko coś bardziej delikatnego, to, to fajne, no.
Nie ruszaj.
No ale kto kupuje cienie jako rozświetlacz, więc no to tak słabo.
Nie, nie, nie. To jest bardzo delikatny, tylko podkreśli powiekę. Yy, dobra, no to fajnie się tym pracuje. To super się pracuje tym ekstra.
No, też mi się podoba.
Ja nie jestem w ogóle ani wprawiona, ani w żaden fachowiec, ale dobrze, dobrze mi się to udało i, i robiło.
Mhm.
Także to polecam, według mnie fajnie. Dla takiego lajka jak ja fajnie się pracuje.
Figusiu.
Zrzucisz coś, Figusia. No, a to, to już w ogóle, nie? Przebiło. Zresztą widać, widać.
No, to już chyba nie trzeba nic mówić. A to były tylko dwa kolory zmieszane.
No.
Ten będzie fajny na lato, wiecie, tutaj.
Tylko bez tego ciemnego. No. Bez tego ciemnego, tylko te dwa zmiksowane i no i dużo jego nie trzeba i jest co jest.
Fajny. No.
Troszeczkę dosłownie to takie liźnięcia pędzlem i, i widać.
No to są...
Mocny efekt, efekt robi.
I jaki to jest kolor? To jest kolor... Co to jest?
Tego to nawet nie wiem, bo chyba były cztery wzory tego bodajże, ale
No. To jest chyba trójka, bo to jest z, ze współpracą z Kate Moss. Ale kurczę, to są same rozświetlacze po prostu. One są w takich trzech kolorach.
były jeszcze z różem, co był róż, ale no, ale róż był chyba tylko jeden.
No, tylko były takie matowe, nie, nie, a to są rozświetlacze, po prostu highlighting palette, no. I co?
No i co?
No i pomadka. Ja czuję, że ona znika.
I pomadka. No to pomadka już.
Nie wiem, co się ostatnio dzieje, ale po prostu u mnie błyszczyki znikają w przeciągu piętnastu minut, to już nie mam po prostu.
Ale ja dałam bardzo małą, cienką warstwę.
No ale halo, gdzie on jest?
Bardzo, bardzo tak. Ale, ale z tym, że nałożyłam go bardzo malutko, to może wiesz, troszeczkę jak masz suche usta czy coś, to, to co nawilża, no to trochę wchodzi, nie?
No, ale nie czuję, żeby piekł w ogóle.
No, no to dla ciebie na plus. Nie lubisz piekących. No niby tu jest.
No ale to ma być spicy.
Niby tu jest. No ale
No ale spoko. Taki podkreślający usta.
ciapnę się. Powiem, czy piecze, nie?
No ja jestem przyzwyczajona, bo ja używam Carmexa, to on piecze trochę.
No właśnie, a ja nie. No, a ja co do tego to mogę powiedzieć. Leciusieńkie mrowienie jest, ale takie minimalne.
No,
No dla kogoś, kto używa Carmex, no to na pewno to jest pfu, nic. Ale ja na przykład Carmexu nie dam rady, bo to jest przecież jakaś masakra. To, ale to jest takie minimalne mrowienie. Nawet to bym powiedziała, takie dość przyjemne jest. No, spoko.
no to chyba tyle. Dajcie znać w komentarzach, jak Wam się podobał ten makijaż i czy mama dała radę i czy chcecie więcej filmów z mamą. Zostawcie łapki w górę, <laughs> subskrybujcie kanał i do zobaczenia w kolejnym filmie. Buziaki!
Pa.
I give my life, I give it all for a look, for a call.